Jak suszyć tytoń? Tytoń suszymy tak, bierzemy liście i suszymy sobie, nie? Na słońcu, ładne, żółte, pięknie. Piękne jaranie tytoniu. Dym jak cholera, ostre, nie upolisz. No i tyle. No i takie tu liście, o, widać jak na zbliżeniu. Wszystko ładnie, pięknie. Brązowe, żółte, dwa rodzaje. Jak widać pomieszane. Jasne z ciemnym. I można sobie robić szlugi za prawie friko. Można go wymoczyć oczywiście, żeby nie był taki mocny. Ale jak go nie wymoczysz, to do starych wyżeraczy, którzy mają płuca z tego, z żelaza, mogą sobie jarać. Ja bym osobiście wymoczył. O, później kruszymy i robimy skrętala i lecimy z tym koksem. No i tak na koniec zbliżenie o listków już wysuszonych na wiór. O, jak widać, wiór suche. Dobra, na razie. Subskrybujcie kanał. Pozdrawiam.